Bożenką. Święta tuż, tuż, będzie okazja, żeby zrobić śledzia w oleju. I teraz tak, jak ja pamiętam takie czasy, że kiedyś chodziliśmy do sklepu, mama wysyłała nas, żeby kupić kilogram śledzi, bo zazwyczaj to było, śledzie brało się słoiczek, śledzie były jeszcze w beczce, można było sobie samemu wybrać i pani włożyła je do słoika, zważyła, wracaliśmy do domu. No oczywiście to były takie całe śledzie, gdzie jeszcze były głowy nieucięte, trzeba było je wyczyścić, wypatroszyć. W środku była albo ikra, albo mlecz. Dzisiaj pójdziemy do sklepu i ja mam płaty śledziowe. Śledzia w beczce trudno uwidzieć, jak to mówią, trudno zobaczyć, ale nie ma to jak dobry śledź w oleju. Mam tutaj płaty śledziowe, ponieważ ja kupiłam te solone, te solone, jeszcze nie gotowe.